Tarnów, piękne miasto położone w południowej Polsce, ma wiele do zaoferowania swoim mieszkańcom i turystom. Jednak to nie tylko jego zabytki i uroki przyciągają uwagę, ale także niezwykła historia, która czyni Tarnów wyjątkowym miastem. trzydziestego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Tarnów stał się pierwszym niepodległym miastem na ziemiach polskich, które odzyskało wolność po stu czterdziestu sześciu latach okupacji wojsk zaborczych. W ten dzień burmistrz Tadeusz Tertil zwołał nadzwyczajne posiedzenie Rady Miejskiej, na którym uchwalono przyjęcie wniosku o oddanie się poleceniom rządu warszawskiego. Następnie trzydziestego pierwszego października rozpoczęła się akcja zajmowania siedzib austriackiej żandarmerii, policji, budynków poczty, dworca, banków i starostwa, która zakończyła się sukcesem. Przejęcie władzy cywilnej odbyło się bezkrwawo, a żołnierze austriaccy zostali rozbrojeni i otrzymali pozwolenie na wyjazd z miasta. Zrzucenie jarzma zaborczego było najdonioślejszym momentem w historii miasta, które stało się pierwszym niepodległym. Ten historyczny moment był początkiem długiej i trudnej drogi budowania nowego, wolnego i ambitnego społeczeństwa polskiego w Tarnowie. Praca na rzecz rozwoju miasta, której podstawy zostały położone już w latach dwudziestych dwudziestego wieku, przyniosła wiele sukcesów i osiągnięć, a Tarnów stał się jednym z najważniejszych ośrodków kulturalnych i naukowych w Polsce. Dziś Tarnów to miasto bogate w zabytki i atrakcje turystyczne. Jest to także ważny ośrodek przemysłowy i handlowy, a jego mieszkańcy cieszą się wysokim standardem życia. Jednak mimo wszystkich zmian, które miały miejsce w ciągu ostatnich stu lat, mieszkańcy Tarnowa wciąż pamiętają o swojej historii i o tym, że to właśnie ich miasto było pierwsze w Polsce, które odzyskało niepodległość. Radość z odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku pięknie wyraził mieszkający w Tarnowie Jerzy Braun, wówczas uczeń drugiego gimnazjum i działacz harcerski. Na wieść o powrocie wolnej Polski napisał pieśń znaną dziś pod tytułem Płonie ognisko i szumią knieje.
Płonie ognisko i szumią knieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie spod kresowych stanic, O obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumi wieje i dębowy huczy las.
Tarnów jest najcieplejszym miejscem w Polsce, zwany jest polskim biegunem ciepła. W dwutysięcznym roku Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej poinformował, że analiza pomiarów z ostatnich trzydziestu lat pokazuje, że najwyższą średnią temperaturę w roku notuje właśnie w Tarnowie. Wynosi ona osiem i osiem dziesiątych stopni Celsjusza. W Tarnowie jest również najdłuższe termiczne lato, czyli okres, w którym średnia dobowa temperatura utrzymuje się na poziomie powyżej piętnastu stopni Celsjusza. W Tarnowie okres ten trwa sto czternaście dni. Tarnów i okolice mają najdłuższy w Polsce okres wegetacyjny, czyli okres ze średnią dobową temperaturą powietrza powyżej pięciu stopni Celsjusza. Wynosi on około dwieście trzydzieści dni w roku. W Tarnowie jest też najwięcej dni bezchmurnych, bo aż pięćdziesiąt pięć dni w roku. Termin biegun ciepła odnosi się raczej do wyspy termicznej, która ma uprzywilejowane temperatury i rozciąga się przed Pogórzem Karpackim. Jest to trójkąt w Kotlinie Sandomierskiej przed czołem nasunięcia karpackiego, który ma najkorzystniejsze warunki termiczne ze wszystkich regionów w Polsce. Na takie szczególne warunki termiczne oprócz położenia geograficznego decydują też przeważające w tym regionie ciepłe wiatry z kierunków zachodnich i południowych. Badania klimatu w Tarnowie rozpoczęli Sanguszkowie pod koniec dziewiętnastego wieku, a pierwszym geografem, który opisał warunki termiczne w okolicach Tarnowa i określił je jako najcieplejsze w Polsce, był doktor Zdzisław Simche. Pomimo początkowego braku zainteresowania ze strony samorządów, nazwa Polski Biegun Ciepła zaczyna być coraz częściej wykorzystywana, a Tarnów może wykorzystać swoje niecodzienne położenie jako atut miasta. Tarnów może się pochwalić rekordem niepobitym do dziś. dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w mieście pod Górą Świętego Marcina termometry pokazały dziewiętnaście i pięć dziesiątych stopni Celsjusza, co jest rekordem ciepła, jeśli chodzi o grudzień w Polsce. Najstarszy w Polsce działający, ręcznie nakręcany zegar ratuszowy znajduje się w Tarnowie. Uznawany jest za jeden z najcenniejszych symboli miasta. Według miejscowych mieszkańców zegar ratuszowy był sercem miasta, a jego regularne bicie pozwalało ludziom na uporządkowanie swojego życia i pracy. Odkąd pamiętać można, zegar ratuszowy stał na wieży gmachu tamtejszego ratusza i odmierzał czas swoim rytmicznym biciem. Historia zegara ratuszowego jest długa i pełna zawirowań.
Pierwsze wzmianki o nim pochodzą z szesnastego wieku, jednak po pożarze, który miał miejsce w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim, pierwotny mechanizm uległ zniszczeniu. Pozostałości po nim to jedynie dzwony, które do dziś wybijają godziny i kwadranse na wieży ratusza. Wielki dzwon, który jest odlany z brązu, został wyprodukowany w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku przez tarnowskiego ludwisarza Pawła Biela. Jest on wyjątkowym zabytkiem i stanowi jedną z największych atrakcji Tarnowa. Od tamtej pory zegar ratuszowy przechodził wiele zmian. Ale zawsze był naprawiany i odnawiany, aby mógł nadal służyć mieszkańcom Tarnowa. Dzięki niemu każdy mieszkaniec miasta miał możliwość poznać dokładny czas. Niektórzy mówią, że zegar ratuszowy był bardziej niż tylko maszyną do mierzenia czasu, był on sercem Tarnowa, które biło na wieży ratusza. Codziennie w południe ze szczytu wieży ratuszowej rozbrzmiewa charakterystyczny hejnał, który został skomponowany przez Stanisława Rzepeckiego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Ten dźwięk jest oznaką, że zegar ratuszowy nadal działa. A Tarnów nadal istnieje jako miasto. Tarnów, a dokładniej krzewy tarniny rosnące w jego okolicy, stanowią inspirację dla unikalnych produktów kulinarnej pamiątki z tego miasta. Herbata tarninówka i nalewka z tarniny to smaczne, a jednocześnie zdrowe napoje. Tarnina, bogata w witaminy i minerały, ma właściwości oczyszczające i regulujące procesy trawienne w organizmie. W Tarnowie można spróbować tych wyjątkowych smaków w kawiarniach i restauracjach. Tarnowska herbata z tarniny została wyróżniona w konkursie Turystyczna pamiątka z regionu w dwa tysiące siódmym roku. Dla turystów i mieszkańców Tarnowa to nie tylko pyszna pamiątka, ale także okazja do poznania historii miasta i jego lokalnej kultury. Tradycyjna nalewka tarnowska, której nazwa i tradycja wytwarzania pochodzą z Tarnowa. Okoliczni mieszkańcy od dawna wytwarzali domowym sposobem nalewkę, której głównym składnikiem były owoce tarniny zbierane z krzewów dziko porastających górę Świętego Marcina oraz inne wzniesienia okalające Tarnów. Przepis na ten trunek o ciemnej bordowej barwie przekazywany był tutaj z pokolenia na pokolenie. Ta długa tradycja przyczyniła się do ukształtowania nalewki o niezrównanym smaku i szlachetnej barwie. Współcześnie tarninówka zamknięta w szklanej butelce o wyrafinowanym kształcie zachowuje smak i oryginalny kolor swojej lokalnej poprzedniczki wytwarzanej przez dziesiątki lat pod strzechami podtarnowskich zagród.
Kopce są często kojarzone z cmentarzami, ale nie zawsze tak było. Tarnowski kopiec miał zupełnie inną historię. Przez ponad sto lat ruiny zamku były pokryte kopcem, który powstał w połowie dziewiętnastego wieku dla upamiętnienia ofiar rabacji galicyjskiej. Rabacja galicyjska była serią aktów przemocy, które miały miejsce w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku na terenie Galicji, wtedy należącej do Austro-Węgier. Była to jedna z wielu rebelii i buntów, które miały miejsce w Imperium Austriackim w dziewiętnastym wieku. Powstanie wybuchło na tle społeczno-ekonomicznym, w wyniku niezadowolenia chłopów i robotników z warunków życia oraz narastającej fali bezrobocia. Prace przy usypywaniu kopca nigdy nie zostały ukończone. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku książę Roman Sanguszko przekazał ruiny miastu. Przeprowadzono tutaj prace archeologiczne, największe w latach sześćdziesiątych w celu odsłonięcia i zabezpieczenia ruin. Doprowadziły do odsłonięcia znacznych fragmentów ruin zamku, w tym najlepiej zachowanych fortyfikacji z szesnastego wieku. Żadne z kolejnych badań nie zostały jednak doprowadzone do końca, pozostałości chluby miasta giną na naszych oczach. Zawalają się ostatnie pozostałości zamku, inne zarastają samosiejki, których korzenie rozsadzają ostatnie, zachowane mury. Ochronie tego miejsca dla potomnych nie sprzyja ciągnący się już od kilkunastu lat i nierozstrzygnięty wciąż spór pomiędzy miastem a rodziną Sanguszków o prawo do działki z zamkowym wzgórzem. Bazylika katedralna w Tarnowie z wieżą wysoką na siedemdziesiąt dwa metry jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych i charakterystycznych budowli na mapie miasta. Niewiele jednak osób zwraca uwagę na pewien detal, którym przyozdobiony jest szczyt monumentalnej świątyni. Mowa tu o pozłacanej koronie na iglicy wieży, która zdobi tarnowską katedrę. Spora część bogatej historii Polski związana jest z czasami zaborów. Uciemierzani na różne sposoby przez Rosję i Prusy Polacy nie mieli możliwości rozwijania swojej kultury i patriotyzmu. Sytuacja lepiej wyglądała tylko w zaborze austriackim, gdzie Galicja uzyskała wskutek ugody austriacko-polskiej wiele przywilejów. Franciszek Józef pierwszy był dobrze postrzeganym władcą wśród Polaków, a ludność Galicji pozytywnie odbierała autonomię, jaką gwarantowała austriacka władza. Austriacki cesarz nie zabraniał Polakom obchodzenia patriotycznych i religijnych uroczystości, co przyczyniło się do rozwoju kultury i sztuki w Galicji. Na okres rządów Franciszka Józefa przypadł także wielki remont tarnowskiej katedry, który realizowany był w kilku etapach. To właśnie w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewiątym do tysiąc dziewięćset roku świątynia otrzymała dzisiejszy neogotycki wygląd, a iglicę wieży w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku przyozdobiła potężna korona upamiętniająca pięćdziesięciolecie panowania cesarza Franciszka Józefa pierwszego.
Korona na Bazylice Katedralnej w Tarnowie to nie tylko upamiętnienie rządów Franciszka Józefa i, ale także ważny symbol religijny. Jest to nawiązanie do patronki świątyni, którą jest Najświętsza Maryja Panna. Korona ma aż trzy metry średnicy i składa się z dwunastu łęków, symbolizujących dwanaście apostołów. Na jej szczycie znajduje się krzyż, który jest symbolem męki Chrystusa. Zegary słoneczne to jedne z najstarszych przyrządów służących do mierzenia czasu, które powstały już wiele wieków temu. W dzisiejszych czasach są one często postrzegane jako ciekawe elementy dekoracyjne, ale w przeszłości były niezwykle ważnym narzędziem, pozwalającym określić czas na podstawie ruchów słońca na niebie. Jeden z ciekawszych zegarów słonecznych znajduje się na budynku byłego internatu Liceum Plastycznego przy ulicy Brama Pilźnieńska cztery. Zegar został wykonany na ścianie południowej budynku w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem i ma kształt słoneczka z oczami, z których prawe jest przymknięte. Niestety, ze względu na sąsiednią kamienicę, która zasłania promienie słoneczne, przez większość dnia zegar niestety nie jest użyteczny. Jednak w sierpniu dwa tysiące szóstego roku, dzięki staraniom Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Tarnowa, zegar został podświetlony od dołu ciepłym, żółtym światłem. Dzięki temu nocą tarcza zegara jest podświetlona i stanowi ciekawy element krajobrazu Tarnowa.